Dwa kangurki wam dziś pokażę. Jednego noszę ze sobą w kieszeni, drugiego trzymam w kapslu, jak każe nowa świecka tradycja. Zgadniecie, który to który? Noszę tego kangura ze sobą od lutego, czyli już ponad pół roku będzie. Noszę z trzech powodów. Pierwszy to taki i dlatego kangur, a nie coś innego, żeby pamiętać co dzień o tym, co się działo w Australii przez ostatnie dwa lata, gdzie ten zamordyzm, przynajmniej w szeroko rozumianej zachodniej cywilizacji, był chyba najmocniejszy, choć Jacinda Ardern w pobliskiej Nowej Zelandii i Justin Trudeau w Kanadzie zrobili równie dużo dla krzewienia idei faszyzmu. Ale Australia jest dla mnie symbolem ucisku i już lata temu czytałem o tym, że to właśnie tam testowane będzie, ile może znieść współczesny człowiek. Więc pierwszy powód to pamięć. Drugi powód jest taki, że najważniejsza w życiu jest decyzyjność, a ja miałem i nadal czasem miewam, choć już rzadziej, właśnie problem z decyzyjnością, zatem gdy zbyt długo nie wiem, czy jeść owies, czy jeść siano, rzucam monetą. Ona nawet niekoniecznie musi zdecydować, bo czasem, gdy już widzę, czy to kangur, czy królowa, mówię, o kurna, i wtedy wiem, że zależało mi bardziej na tej drugiej opcji. Trzeci powód, by zobaczyć, jak ta moneta będzie się z czasem zachowywać. I spójrzcie na nie, co się rzuca w oczy. Widać, że moja towarzyszka zmatowiała, pokryła się ryskami, ale jest coś jeszcze. W lutym na wielu moich kangurach zauważyłem milki. Ta, którą noszę, nie była wyjątkiem. Miała mniej więcej tyle mleka, co ta z kapsla, której plamy rozrosły się od tamtej pory i, i pojawiły się nowe. No a ta, przed którą życie stawia więcej trudności, nie dość, że nie dostała nowych, to wytarła z siebie te stare. No taka ciekawostka. Życie hartuje. No ale dobra, czy teraz naprawdę ktoś uważa, że te dwie monety różnią się wartością? Może iścia drachana, ale to jest nadal uncja srebra. Apeluję po raz kolejny, nie srajmy się tak nad tym bulionem. Nie róbmy sobie sami krzywdy.
Bo jak będziemy zwracać uwagę na takie pierdoły jak mleko czy ryski, będziemy na tym tracić pieniądze, bo moneta tańsza, no ale i na te kapsle, które niby są tanie, no ale po co to? Pamiętajcie, że za każdym razem, gdy wydajecie walutę, osłabiacie siebie, a wzmacniacie kogoś innego. I nieważne, czy to złotówka, sto złotych, czy milion. No i będziemy też tracić miejsce, bo w kapslu więcej miejsca taka moneta zajmuje. No i czas też na to będziemy tracić. Jak mówię, sami sobie krzywdę będziemy robić. Nie warto. Zapoczątkujmy kontrrewolucję. To naprawdę od nas zależy, jak będzie postrzegana ta nadopiekuńczość względem bulionu. Marzy mi się, żeby takie podejście stało się obciachem, jak trzymanie fabrycznej folii przez trzy lata na fotelach w Polonezie w latach dziewięćdziesiątych, co niektórzy czynili. No to tyle. No to cześć.